Cześć, z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. Witam Was w kalendarium Uniwersum Fallouta, w którym to przybliżę chronologię tej postapokaliptycznej serii gier. Materiał zawiera najważniejsze wspomniane w niej daty oraz wydarzenia. Do lat 50. XX wieku historia świata Fallouta niewiele różniła się od naszej, dlatego zaczniemy już po rozdziale linii czasowej, a skończymy z dniem wybuchu Wielkiej Wojny. O wydarzeniach po niej usłyszycie w części drugiej. Miłego oglądania! Rok 1961. 5 maja kapitan Carl Bell z USSA został pierwszym człowiekiem w kosmosie. Dokonał tego na pokładzie kapsuły Defiance 7. Związek Radziecki i Chiny zaprzeczyły, by coś takiego miało miejsce. Lot trwał 12 minut i 7 sekund, podczas których Bell dokonał pełnego okrążenia Ziemi. Kapitan zginął, gdy kapsuła rozbiła się podczas powrotu. Rok 1967. 15 grudnia w okolicy Point Pleasant w Virginii Zachodniej pod naporem przejeżdżających pojazdów zawalił się most Silver Bridge. Zginęło 46 osób. Według relacji części świadków tuż przed katastrofą zaobserwowano pojawienie się Mothmana, legendarnego człowieka ćmy. Jest to wydarzenie rzeczywiste. Po Wielkiej Wojnie Silver Bridge stał się miejscem kultu fanatyków ćmoczłeka, a sama istota istnieje i przemierza Appalachy. Rok 1969. Stany Zjednoczone zmieniają swój podział administracyjny. 50 stanów łączy się w 13 wspólnot. Co za tym idzie, zmienia się również flaga państwowa. Na niebieskim kantonie umieszczono 13 gwiazd w okręgu reprezentujących wspólnoty i jedną pośrodku, symbolizującą rząd federalny oraz jedność narodu. 16 lipca lądownik Virgo 2 w ramach misji Valiant 11 wylądował na Księżycu. Kapitanowie Richard Wade, Mark Garris i Michael Hagen zostają pierwszymi ludźmi, którzy postawili stopę na Srebrnym Globie. Replikę lądownika możemy zobaczyć w Fallout 3 w Waszyngtońskim Muzeum Technologii. 14 listopada na Księżycu ląduje Virgo 3 i misja Valiant 12. Rok 1992. Zmieniono cel funkcjonowania bazy wojskowej Sierra. Od tej pory odpowiadała za usuwanie nadwyżek zapasów amunicji oraz sprzętu wojskowego, który nie nadawał się do dalszego wykorzystywania przez siły zbrojne Stanów Zjednoczonych. Placówkę odwiedzamy w Fallout 2 w ramach linii zadań dla rodziny Wrightów z Nowego Reno. Rok 2002. Powstaje WestTech, korporacja odpowiedzialna za stworzenie w przyszłości wirusa wymuszonej ewolucji oraz pancerzy wspomaganych. Rok 2003. W ośrodku badawczym Wielka Góra dr Burroughs tworzy kazadory. Po Wielkiej Wojnie staną się one postrachem pustkowi Mojave.
Rok 2020. Na świat przychodzi Robert Edwin House, właściciel Robco Industries, a także wielu innych przedsiębiorstw, najbogatszy człowiek na ziemi oraz założyciel Nowego Vegas. Na zamówienie USSA zbudowana zostaje rakieta Delta 9, jedna z najbardziej udanych tego typu konstrukcji w historii podboju kosmosu. Rok 2021. Powstaje wydawnictwo komiksowe Hubris Comics. Debiutuje również pierwszy zeszyt Grognaka Barbarzyńcy. Rok 2024. Rodzi się Shannon Rivers, późniejsza odtwórczyni roli Pani Tajemnic oraz założycielka Zakonu Tajemnic. Rok 2031. Uniwersytet Virginii Zachodniej w Morgantown zostaje przemianowany na Uniwersytet Vault-Tec. Rok 2034. Rakieta Delta 9 po ponad 77 udanych lotach w przestrzeń kosmiczną zostaje przejęta przez Siły Zbrojne Stanów Zjednoczonych i przemianowana na pocisk z głowicą jądrową. Rok 2037. Firma General Atomics International wypuszcza na rynek Pana Złotą Rączkę, robota domowego, który staje się hitem sprzedażowym w Stanach Zjednoczonych, Meksyku, a także wielu innych państwach na całym świecie. Rok 2039. Na łamach ósmego zeszytu komiksu Hubris Heroes debiutuje Pani Tajemnic. Rok 2042. Chemik samouk John Caleb Bradberton rozpoczyna pracę nad formułą Nuka-Coli. Potężne trzęsienie ziemi niszczy stolicę Meksyku, Mexico City. W Virginii Zachodniej powstaje Watoga, zautomatyzowane miasto przyszłości. 25 czerwca Robert House zakłada Robco, największe na świecie przedsiębiorstwo zajmujące się produkcją robotów, oprogramowania oraz wszelkiej maści elektroniki. Rok 2043. Powstaje Mass Fusion, firma odpowiedzialna za stworzenie rezonatora berylowego, rewolucyjnego źródła zasilania. Po Wielkiej Wojnie o kontrolę nad nim zabiegały Instytut oraz Bractwo Stali. Rok 2044. West Tech opracowało prototyp magnetycznego działka strumieniowego X-277 Żmija, zwanego potocznie działem Gaussa. Broń uznano za zbyt kosztowną do produkcji masowej, więc rozwój projektu porzucono. John Caleb Bradberton kończy pracę nad smakiem Nuka-Coli. Powstaje Nuka-Cola Corporation zajmująca się produkcją napoju. Wkrótce staje się on najpopularniejszym produktem na świecie w swojej klasie. Rok 2047. Na świat przychodzi Raul Alfonso Tejada, potencjalny towarzysz kuriera.
Rok 2050. Zadanie bazy wojskowej Sierra zostaje zmienione. Siły zbrojne Stanów Zjednoczonych opracowują w niej i testują nową broń, także chemiczną i biologiczną. 1 maja do użytku zostaje oddany Nuka World, park rozrywki poświęcony Nuka-Coli. Na wielkim otwarciu obecne jest 40 tysięcy gości. Rok 2051. Shannon Rivers debiutuje w roli Pani Tajemnic. Stany Zjednoczone zwiększają polityczno-gospodarcze naciski na Meksyk, nakładają szereg sankcji, co prowadzi do destabilizacji państwa. Pod pretekstem zabezpieczenia dostaw ropy amerykańskie siły zbrojne wkroczyły na terytorium południowego sąsiada. Meksyk znalazł się pod okupacją. Rok 2052. Odbywa się ostatni lot na Księżyc. Podczas misji amerykańscy astronauci odzyskują flagę umieszczoną na nim przez zespół Valiant 12. W amerykańskiej telewizji ukazuje się reportaż o wyczerpujących się złożach ropy naftowej w Teksasie. W USA zaczyna brakować paliwa. W kwietniu uzależniona od importu ropy od państw arabskich, Wspólnota Europejska w odpowiedzi na wzrastające ceny tego surowca rozpoczyna akcję militarną na Bliskim Wschodzie. Rozpoczynają się wojny o surowce. Od maja do lipca na forum ONZ miejsce ma szereg burzliwych debat. Wiele państw uznało, że organizacja nie spełnia swojego zadania i ją opuszcza. Nikt już nie ma wątpliwości, że społeczności międzynarodowej nie zależy na utrzymaniu pokoju. 26 lipca ONZ zostaje rozwiązana. W lipcu zaczyna grasować seryjny morderca, Konus Rozpruwacz. Rok 2053. Wybucha nowa plaga, zabijająca tysiące Amerykanów. Stany Zjednoczone zamykają granice i ogłaszają pierwszą w historii narodową kwarantannę. Źródło epidemii nie jest znane, lecz prawdopodobnie była to chińska broń biologiczna, celowo uwolniona na terytorium USA. Vault-Tec tworzy prototyp superkomputera ZAX. Zostaje przekazany Departamentowi Energii, a następnie przejęło go amerykańskie wojsko. W grudniu terroryści za pomocą broni jądrowej niszczą stolicę Izraela, Tel Awiw. Rok 2054. Powstaje Repcon Aerospace. W styczniu na Bliskim Wschodzie miejsce ma ograniczona wymiana nuklearna. Cały świat patrzy na nią z przerażeniem. W obliczu pogarszającej się sytuacji na świecie rząd Stanów Zjednoczonych we współpracy z Vault-Tec rozpoczyna realizację projektu Safe House. Pod koniec roku rozpoczyna się budowa pierwszych krypt. Rok 2055. Ośrodek badawczy West Tech rozpoczyna pracę nad stworzeniem wirusa, który pokona nową plagę. Po Wielkiej Wojnie miejsce to będzie znane jako Blask. Znajdujący się w nim ZAX-12 zaczyna wykazywać oznaki sztucznej inteligencji. Poza przeliczaniem danych komputer od czasu do czasu grał w szachy z naukowcami. Ci zauważyli, że maszyna oszukuje oraz specjalnie wydłuża grę. Rok 2056. Na rynek trafia Chrysler Corvega, jeden z najpopularniejszych samochodów na świecie.
Rok 2059. Stany Zjednoczone w celu ochrony złóż ropy na Alasce ustanawiają linię frontu Anchorage. Doprowadza to do spięć z Kanadą. Amerykanie próbują wywrzeć presję na sąsiedzie, by pozwolił pilnować ich wojskom rurociągu na całej długości. Powstaje pierwsza sztuczna inteligencja. Prace nad jej udoskonalaniem prowadzone są w całej Ameryce. Rok 2060. Gdy pola naftowe na Bliskim Wschodzie wysychają, kończy się wojna europejsko-arabska. Obie strony nie mają już o co walczyć. Ich gospodarki zostały doprowadzone do ruiny. Wspólnota rozpada się na państwa narodowe walczące o resztki surowców. Komunikacja drogowa na świecie powoli zanika. Ceny paliw są ogromne, a ono samo staje się zbyt cenne, by marnować je do przyziemnych celów. Rozpoczynają się prace nad alternatywnymi źródłami energii, pojazdami napędzanymi wodorem i elektrycznością. Rok 2062. Mimo upływu 9 lat od wybuchu epidemii, nowa plaga przybiera na sile. Sabotaż Niagary. Odpowiedzialna za niego chińska agentka Van Yan zostaje aresztowana i osadzona w więzieniu w Albany, lecz udaje jej się uciec. Robco Industries wypuszcza na rynek protektrony. Rok 2063. Budowa większości krypt zostaje zakończona. Powstają holotaśmy, niewielkie nośniki danych produkcji Watts Electronics. Pierwsze modele mogły przechowywać nawet do 256 KB danych. Najnowsze z 2077 były w stanie zmagazynować 4 terabajty. Rok 2065. Robert House dzięki swoim kontaktom w siłach zbrojnych Stanów Zjednoczonych dowiaduje się o chińskich głowicach jądrowych wycelowanych w jego ukochane Las Vegas. Biznesmen rozpoczyna realizację planu uratowania miasta oraz jego odbudowy po wojnie nuklearnej. W czerwcu w wyniku ogromnego zapotrzebowania na energię reaktor jądrowy Nowego Jorku ulega przeciążeniu. Rdzeń prawie się stopił. Wydarzenie przechodzi do historii jako gorące lato. W sierpniu potrzeba zwiększenia mobilności amerykańskich wojsk zmechanizowanych sprawia, że wojsko we współpracy z WestTech rozpoczyna pracę nad projektem chodzącego czołgu, pancerza wspomaganego. Powstaje kilka prototypów, lecz większość nie nadaje się do użytku. Rok 2066. W związku z kurczącymi się zasobami ropy naftowej na całym świecie gospodarka Chin znajduje się na skraju upadku. Państwo środka staje się coraz bardziej agresywne podczas rozmów handlowych ze Stanami Zjednoczonymi. Amerykanie odmawiają sprzedaży ropy Chińczykom. 24 czerwca podczas debaty przywódców światowych mocarstw prezydent USA stwierdził, że nie zamierza dzielić się ostatnimi na świecie zasobami czarnego złota, po czym zdenerwowany opuścił spotkanie.
Latem amerykańscy naukowcy tworzą pierwsze proste ogniwo termojądrowe, jeden z efektów ubocznych prac nad pancerzem wspomaganym. Technologia jest powoli wdrażana w infrastrukturę, po to by uzupełnić niedobory energetyczne Stanów Zjednoczonych. W grudniu Chińska Republika Ludowa przeprowadza inwazję na Alaskę. Linia frontu Anchorage staje się prawdziwym polem bitwy. Rozpoczyna się długoletnia i krwawa wojna. Początkowo inicjatywa leży po stronie komunistów, lecz wkrótce siły obu stron się równoważą, a starcia przybierają formę wojny pozycyjnej. Kanada mimo oficjalnej odmowy obecności obcych wojsk ostatecznie ugina się pod presją i zgadza na amerykańskie warunki. Rok 2067. Automaty z Nuka-Colą można znaleźć już na prawie każdej ulicy w Ameryce. Pierwszy pancerz wspomagany T-45D trafia na Alaskę. Mimo braku mobilności późniejszych wersji jest niezwykle skuteczny przeciw chińskim czołgom oraz piechocie. Wyposażeni w nie żołnierze byli w stanie niszczyć w pojedynkę całe oddziały wroga. W odpowiedzi Chińczycy rozpoczęli pracę nad swoim pancerzem wspomaganym, byli jednak wiele lat za Stanami Zjednoczonymi. Znacznie lepiej szły im prace nad bronią Gaussa. Na skutek współpracy DIA, Agencji Wywiadu Obronnego oraz wojska USA powstaje maszyna analityczna PAM. Po Wielkiej Wojnie trafi w ręce Trasy, organizacji walczącej o wyzwolenie syntków. Rok 2069. Kanadyjczycy zaczynają odczuwać obecność militarną Stanów Zjednoczonych. Okupanci czują się jak u siebie. Ogromne połacie tajgi zostały wycięte, bogactwo naturalne wyeksploatowane i przeznaczone na użytek amerykańskiej machiny wojennej. W marcu zostaje ukończona budowa Krypty 13, w październiku 76, a w grudniu 106 i 108. Rok 2070. Pierwszy model samochodu Chryslusa napędzany ogniwami termojądrowymi trafia na rynek. Mimo wysokiej ceny cieszy się ogromną popularnością. Liczba pojazdów jest niewielka, ponieważ wiele fabryk należących do firmy zostało przestawionych na produkcję wojskową. W ramach projektu Głęboki Sen na orbitę okołoziemską wyniesiono amerykański statek kosmiczny. Jego załoga miała zostać zahibernowana na 5 kolejnych lat, lecz misja przedłużyła się. Do jej uczestników należała komandor Sofia Dagger, potencjalny sojusznik naszej postaci w Fallout 76. Rok 2071. Ośrodek badawczy West Tech dostaje się pod dowództwo wojskowe. Rok 2072. Amerykanie rozpoczynają projekt superbroni mającej na celu odbicie Alaski z rąk Chińczyków. Jest nią gigantyczny robot, Liberty Prime. Prace postępują powoli, problemem okazuje się zasilanie konstrukcji. Odpowiednio potężne, ale też takie, które zapewni mu mobilność. Na tamten moment nie było takiej technologii. W wielu kanadyjskich miastach dochodzi do zamieszek związanych z dewastacją środowiska naturalnego przez okupujące kraj wojska amerykańskie. Dla Stanów Zjednoczonych stają się one pretekstem do aneksji. Buntownicy zostają rozstrzelani na miejscu. Obrazy okrucieństw docierają do USA i powodują falę protestów. Na wyposażenie US Army trafia Szturmotron.
Rodzi się Harold, prawdziwa legenda pustkowi, kupiec, odkrywca, podróżnik, później mutant oraz drzewo. Postać przewijająca się przez kolejne odsłony Fallouta, jednak pozostająca na uboczu głównych wydarzeń. Rok 2073. 11 stycznia Stanom Zjednoczonym udaje się zająć ostatnie złoża ropy na świecie. Znajdują się one kilka tysięcy stóp pod powierzchnią Pacyfiku. Powstaje platforma wiertnicza firmy Poseidon Energy, późniejsza główna siedziba enklawy. 15 września w odpowiedzi na coraz bardziej agresywne wykorzystanie broni biologicznej przez Chiny, rząd Stanów Zjednoczonych zleca West Tek badania nad projektem wirionu wszechodporności. Miał on zapewniać ochronę przed tego rodzaju środkami masowego rażenia. Rok 2074. Wbrew wcześniejszym zapewnieniom, że wojna o Alaskę prowadzona jest w celach obronnych, amerykańskie wojsko desantuje się u wybrzeży Chin. Mimo początkowych sukcesów ofensywa Stanów Zjednoczonych zwalnia przez braki w zaopatrzeniu. Rok 2075. Skynet, sztuczna inteligencja stworzona w bazie wojskowej Sierra, staje się samoświadoma. 21 marca projekt wirionu wszechodporności zostaje przemianowany na wirus wymuszonej ewolucji, szerzej znany jako FEV. Celem badań West Tek staje się stworzenie superżołnierzy. Podobne badania prowadziły m.in. Niemcy, Związek Radziecki oraz Chiny. W maju zamknięte zostają wrota Krypty 112, na 2 lata przed wybuchem wojny nuklearnej. Jeden z czołowych naukowców Vault-Tec, dr Stanislas Brown, rozpoczyna swoje okrutne eksperymenty w wirtualnej rzeczywistości. W sierpniu amerykańska agencja kosmiczna podpisuje kontrakt z ArcJet Systems na opracowanie nadajnika dalekiego zasięgu oraz silników mających stanowić element planowanej załogowej misji na Marsa. Silniki ostatecznie zostają zamontowane w USS Constitution, a nadajnika po Wielkiej Wojnie poszukiwała grupa zwiadowcza Gladius Paladyna Dance'a. W listopadzie u wybrzeży Stanów Zjednoczonych zostają zaobserwowane chińskie okręty podwodne, należące do tzw. Floty Duchów, składającej się z najnowocześniejszych jednostek klasy Yangtze, zdolnych przenosić broń nuklearną. Informacje te zostają jednak zbagatelizowane przez amerykański wywiad. Rok 2076. Powstaje Nuka-Cola Quantum. Zanim trafi do sprzedaży, musi przejść jeszcze szereg badań. 3 stycznia do ośrodka badawczego West Tek na zachodnim wybrzeżu przybywa oddział US Army pod dowództwem pułkownika Roberta Spindela. Jego zadaniem jest ochrona obiektu przed zagranicznymi szpiegami. Wśród żołnierzy znajduje się kapitan Roger Maxson, późniejszy założyciel Bractwa Stali. 16 stycznia oddział West Tek w Virginii Zachodniej rozpoczyna testowanie wirusa FEV na mieszkańcach Huntersville. Także w styczniu w Forcie Strong rozpoczynają się prace nad wyrzutnią mini-atomówek M42 Grubas. W obserwatorium Atlas wojsko przeprowadza eksperymenty związane z kontrolowaniem pogody.
W czerwcu do seryjnej produkcji trafia pancerz wspomagany T-51B. Pierwsze egzemplarze zostają wysłane do Chin, gdzie niszczą oddziały przeciwnika. 4 lipca w święto 300-lecia istnienia Stanów Zjednoczonych zostaje zaprezentowana i otwarta Krypta 76. W sierpniu przez amerykańskie miasta przechodzi fala zamieszek związana z robotyzacją, utratą miejsc pracy, brakiem żywności oraz niedoborem energii elektrycznej. W odpowiedzi rząd wysyła przeciw protestującym wojsko. Ogłoszony zostaje stan wyjątkowy. 8 września w Huntersville pojawiają się pierwsi supermutanci. Miasteczko zostaje otoczone przez armię, która próbuje ukryć informacje o eksperymentach związanych z FEV. Rok 2077. Firma General Atomics rozpoczyna produkcję serii robotów Pan Wyrwi Flak. Robert House umieszcza swoje ciało w komorze przedłużającej życie i podłącza mózg do systemów kasyna Lucky 38. Karmazynowi Dragoni, elitarna chińska jednostka, przygotowuje się do sabotażu zapory Hoovera oraz wielu innych strategicznie ważnych miejsc w Stanach Zjednoczonych. 7 stycznia badania nad wirusem wymuszonej ewolucji na Zachodzie zostają przeniesione do nowo powstałej bazy wojskowej Mariposa, późniejszej fabryki supermutantów Mistrza. 10 stycznia ma miejsce operacja Anchorage. Amerykanie wypierają Chińczyków z Alaski. Zwycięstwo generałowi Chase'owi umożliwiło wprowadzenie do boju pancerzy wspomaganych T-51B. Liberty Prime przestaje być potrzebny. Po bitwie o Alaskę do US Army trafiają pancerze T-60. 22 stycznia pancerze wspomagane zostają wykorzystane do stłumienia zamieszek na terenie całych Stanów Zjednoczonych. 28 stycznia poziom DEFCON zostaje podniesiony do poziomu trzeciego. W lutym informacje o pracach nad wirusem FEV trafiają do opinii publicznej. Reakcją są kolejne protesty. Światowe rządy potępiają działania Ameryki i zrzucają na nią odpowiedzialność za wybuch nowej plagi. 22 lutego armia USA przejmuje kontrolę nad elektrownią Helios 1 oraz systemem Archimedes. W marcu w obliczu groźby biologicznego oraz nuklearnego zagrożenia ze strony Chin, prezydent Stanów Zjednoczonych i pozostałe osoby wchodzące w skład enklawy udają się do swoich schronów. 2 kwietnia John Caleb Bradberton odłącza głowę od ciała i umieszcza ją w specjalnym słoiku w swoim biurze w parku Nuka World. Dzięki temu mężczyzna jest w stanie przeżyć kolejne setki lat. W czerwcu w podziemiach posiadłości Riverside w Virginii Zachodniej rozpoczyna się budowa kryjówki Pani Tajemnic. W jej wnętrzu zostaje zainstalowany superkomputer Kryptos. Shannon Rivers rozpoczyna przygotowania do występu w serialu telewizyjnym o losach odgrywanej przez lata komiksowej superbohaterki. W lipcu baza zostaje ukończona. W drugiej połowie roku na wyposażenie Secret Service trafiają pancerze wspomagane T-65 oraz X-01. W sierpniu na zlecenie generała Konstantina Chase'a powstaje symulacja odzyskania Anchorage, którą odwiedzamy w jednym z DLC do Fallout 3. We wrześniu secesję od Stanów Zjednoczonych ogłasza Ruch Wolnych Stanów, jedna z najważniejszych frakcji w powojennych Apalachach przed plagą spalonych.
27 września Beige Company rozpoczyna pracę nad Owca Squatchem. W październiku ukazuje się kontrowersyjny wywiad z powiązanym z Wolnymi Stanami senatorem Samuelem Blackwellem, którego autorką jest Quinn Carter, dziennikarka Charleston Herald. Polityk ostrzegł obywateli przed wrogimi zamiarami enklawy. Równocześnie w Ameryce mają miejsce masowe protesty skierowane przeciwko automatyzacji. Wiele osób z tego powodu straciło pracę oraz dorobek całego życia. Szczególną siłę przybierają w regionach górniczych oraz przemysłowych, takich jak Virginia Zachodnia czy Pittsburgh. Do ich tłumienia wysłane zostaje wojsko, Gwardia Narodowa oraz maszyny należące do korporacji. Nuka-Cola Quantum zostaje oficjalnie zaprezentowana i trafia do sprzedaży. Do Camp Venture w Virginii Zachodniej na ćwiczenia przybywa Grom Taggerty, jednostka rangersów, która za jakiś czas utworzy lokalny odłam Bractwa Stali. 2 października w Welch w Apalachach powstaje ogromna wyrwa niszcząca miasteczko. Kompanie górnicze odkrywają w niej ultracyt, nowy minerał, który mógł zrewolucjonizować świat. By go wydobyć, rozpoczynają eksmisję mieszkańców. 3 października w odpowiedzi na przesiedlenia mieszkańcy Virginii Zachodniej kierują swój gniew przeciw właścicielom największych spółek górniczych w regionie, Hornwrightom i Garahanom. 10 października żołnierze ochraniający bazę wojskową Mariposa odkrywają prawdę o prowadzonych w niej eksperymentach. O tym, że do testów FFV wykorzystywano ludzi, którzy często umierali w męczarniach. Pułkownik Spindel przechodzi załamanie nerwowe i zamyka się w swoim biurze. Jego ludzie zwracają się do kapitana Maxona z prośbą o objęcie dowództwa. 13 października po przesłuchaniu kapitan Maxon zabija Roberta Andersona, szefa naukowców w Mariposie. 15 października szefostwo kurortu White Spring zwalnia wszystkich ludzkich pracowników. Od tej pory obiekt staje się w pełni zautomatyzowany. Gośćmi oraz jego konserwacją zajmują się wyłącznie roboty. 17 października robotyczny owca Squatch ucieka z laboratorium Calvina Van Lowa. 18 października wraz ze śmiercią ostatniego z naukowców w Mariposie kończą się przesłuchania. 20 października kapitan Roger Maxon wypowiada przez radio posłuszeństwo rządowi Stanów Zjednoczonych. Nie otrzymuje żadnej odpowiedzi. 22 października w Sunnyvale w Kalifornii powstaje platynowy szton. Po miesiącach ciężkich przygotowań Shannon Rivers dowiaduje się, że nie otrzyma roli Pani Tajemnic w aktorskim serialu, a siły zbrojne Stanów Zjednoczonych przystępują do oblężenia stolicy Chińskiej Republiki Ludowej, Pekinu. 23 października wybucha Wielka Wojna. Trwa zaledwie kilka godzin, lecz skala zniszczeń jest ogromna. Ten dzień został dosyć szczegółowo opisany, poświęciłem mu zresztą osobny film. Historię świata Fallouta po Wielkiej Wojnie poznacie w części drugiej kalendarium. Pierwsza właśnie dobiegła końca. Do zobaczenia.